Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Gothic trzy i kontynuujemy przygodę Bezimiennego w mieście Braga, w Varancie. I na wstępie chciałem wam powiedzieć, że dokonałem paru zmian, jeśli chodzi o naszą postać. Otóż wybrałem się między odcinkami do Silden i u tamtego bodajże myśliwego Falka nauczyłem się e, obdzierania skór ze, z gadów i pozyskiwania rogów, szponów, zębów. To tak naprawdę mnie mało co kosztowało, bo mam jeszcze czterdzieści pięć punktów, także tyle co nic. I teraz chciałbym, jak zapowiadałem, pójść z Diegiem na polowanko.
Chodźmy na polowanie.
Więc w drogę.
Dostaniemy dodatkowe doświadczonko za zadanie i może, jeśli się uda, pozyskamy skóry, yy, skóry, no tak, skóry. Pozyskamy z yy, tych zębaczy. No i oczywiście wszystkie inne pierdoły posprzedajemy. Yy, typu zęby, szpony czy tam coś. No i yy, skórę oczywiście może damy yy, tamtemu gościowi na L, nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywał. Yy, mam nadzieję, że zostanie mi to wybaczone. Temu asasynowi po prostu. Temu, co na kasie zależy. O. Kabum każdemu na zależy. Kabum. Dobra, gdzie ty mnie, Diego, prowadzisz teraz? Boże.
Już wyczuwam te zębacze.
<laughs> Za dużo to ty na teksturach to oni się nie musieli, <laughs> twórcy, na, napracować. Co to jest?
Te bestie, dobra robota. Nędzna bestia.
Dobra, ale... Okej, zobaczcie, możemy pozbierać z nich nie tylko same y, mięsa, ale oczywiście też skóry. Właśnie to, co się zalicza do gadów. Czyli tak działa ta cudowna umiejętność. Okej, podoba mi się. I like it. I really, really like it. Dobra. Gothic, proszę cię, nie ścinaj się, nie rób mi na złość dzisiaj. Aktualnie mam w miarę samopoczucie.
Aj, zobaczcie! Jak tam się odnawia, odnawia kondycja. Musimy się nauczyć, nie ma bata. Musimy się nauczyć e, odporności na e, upał. Ale oczywiście przed tym zapiszę sobie grę, zobaczymy, czy to na pewno o to chodzi. E, pisaliście mi, a zwłaszcza Dark Phoenix, któremu dziękuję <laughs> za wszystkie rady, które daje mi po prostu pod każdym filmem. No dosłownie pod każdym filmem dostaję jakieś rady. Jest tego multum. Po prostu błędów, jakie ja popełniam, to jest tutaj nie do zliczenia. Ale dziękuję mu właśnie za to, bo on mi chyba napisał e, pod którymś filmem, że żebym się nauczył e, tego, tych zdolności, bo właśnie to spowoduje tak, tak wolno odnawiającą się kondycję.
To niebezpieczne miejsce. Nie będę zaskoczony, jeśli natkniemy się na koczowników.
Co zamierzasz dalej robić?
Prawdę mówiąc, nie mam żadnych wielkich... Pomyślałem sobie, że mogę trochę zapolować, napełnić kieszenie złotem. To ty wiesz, co należy robić. Jeśli mnie potrzebujesz, jestem do usług.
Hmm, hmm, hmm. O polowaniu.
Nau...
Serio? W sumie mogliśmy się u niego nauczyć. Ale dobra, ciul z tym. Eee, o złodziejstwie. Niemożliwych do otwarcia zamków.
Nie jesteś...
Wiecie co, na razie nie. Na razie się chciałbym nauczyć e, po prostu tego, jak można e, tą, z tą kondycją właśnie zawojować. Musimy parę zmian wprowadzić. Mamy czterdzieści pięć punktów nauki, także no, nie można być aktualnie sknerą, jeśli chodzi o wydawanie punktów. No to w ogóle to mija się z celem. Fakt, mamy naprawdę bardzo, znaczy bardzo dobrą, no ogólnie dobrą, dobrze rozwiniętą postać, jeśli chodzi o wojownika, silną, dobry pancerz, dużo, dużo życia, no i oczywiście dobrą broń, także teraz tylko takie smaczki, które powodują dodatkowe bonusiki i ulepszenia, także to
Oto skóra.
W obozie znalazłem jeszcze więcej pancerzy. Możesz je wziąć. Niechaj dobrze ci...
lekki pancerz asasyna dostaliśmy, słuchajcie. Yy, jak to cudeńko wygląda.
Tak jest. Zobaczcie, jak się odnawia kondycja teraz. Ale nie, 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 to nie tak. My oczywiście ten pancerz sobie sprzedamy kiedyś, ale na początek e, chciałbym się nauczyć. Nauczyć, u kogo mógłbym się nauczyć? Ty jesteś jakimś zwykłym kupcem. Chciałbym się po prostu nauczyć tego, e, tej odporności na gorąco. Może, może się tutaj, u kogoś mogę się tutaj tego nauczyć. A, tak jest.
Chcę być wytrzymały na upał.
Nie wykonuj żadnych zbędnych ruchów. Ruszaj się jak najmniej i oszczędzaj siły. Upał potrafi
Okej. No i spójrzcie, jak się ładnie odnawia nam kondycja. Dzięki bardzo za tą radę. Teraz potem jeszcze w Nordmarze za-, zahaczymy to i może wypełnimy jeszcze do końca to. E, odporności na różnego rodzaju trucizny i... No i te inne pierdoły. Dobra, a więc słuchajcie. Z tego co widzę, możemy ruszać spokojnie teraz do miasta o nazwie Ben Erai, które znajduje się w tamtym, w tamtą stronę. O, tutaj mamy bardziej taką ogarniętą mapę. Dobra, lecimy na tej. Zapisujemy grę i lecimy. Ben Erai czeka przed nami. No i już. Teraz już ten pancerz nie będzie nam sprawiał żadnego rodzaju e, utrudnień, jeśli chodzi o odnawialność e, i nagrzewa-, odnawialność e, kondycji, e, nagrzewanie się. Dlatego mamy punkcik. Mamy dużo. Mamy dużo punktów nauki. Jeszcze nie jeden level wbijemy, także <clears throat> zęby. Okej. Nie jeden level wbijemy, także możemy sobie pozwolić na ulepszanie różnego rodzaju rzeczy. E, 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 skóra, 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 dzika, jelenia. No cóż, no nie jest to za bardzo takie drogie, jeśli chodzi o sprzedawanie, ale myślę, że odpowiednia ilość może nam dać dobre zyski. Sam fakt, że mogliśmy wykonać dzięki temu zadanie. Kiedyś sobie oczywiście przy tym pozarabiać. Także... O, gady to są przecież ogniste jaszczury.
Aj, nie, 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 nie. Awans na kolejny poziom. Coś mówiłem ostatnio o poziomach? Język ognistego jaszczura. Spójrzcie na to, jakie tutaj możemy sobie itemki wydrobić z tego. Kurde, mówię, jakbym grał ciągle w Metina. <laughs> Nie, spokojnie, nie gram. Okej. Jeszcze tego szakala załatwimy. <clears throat> Dobra. czterdziesty ósmy poziom. Pięknie, pięknie. Nie powiem. Zobaczmy w ogóle jeszcze za... Póki pamiętam. Mhm. Co może? A, dobra. Tam jest chyba Ben Erai, z tego co widzę. Tak? Tak jest, tam jest Ben Erai. What the fuck? Lewica. Lew. No słuchajcie, no kurde. Nie pierdzielę, zapisuję grę. Whatever. Zgra jak guciaczków. Nie spotkaliśmy się jeszcze z tego typu potworkami. A ja już myślałem po prostu... Wiedziałem o tym, ale kompletnie zapomniałem i muszę wam się przyznać, że myślałem, że na razie wszystkie potwory już ob- obczailiśmy. Ale chmara. Dobra, spróbujmy. Byzi, ty to masz przesrane w tym momencie. Chociaż expa dużo wpadnie. Dobra, jest. O kurde. Mega dużo expa przyszło. Lwica. Zobaczmy, poczekajcie. Co jest tutaj? Hop. Skóra lwa. Mm. Szpony, zęby. Pięknie. Pięknie, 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 pięknie. Obłowimy się. Czy tu jest jakaś oaza? Kolejne lwy. No, no, no. Dobra, załatwmy to. Dzisiaj po prostu... Dostałem dziesięć expa. To tak jakbym zabił chrząszcza, nie? Załatwmy tą oazę.
No dobra, chodźcie. I patrzcie, nikt mnie nawet nie zatruł dzisiaj. <laughs> Tak wiem, wykraka, z, z, kraku, kraku i zaraz mnie ktoś zatruje. Już znam te sztuczki. Zioło many. O, kwiat kaktusa. Jak już mówiłem, będziemy je zbierać. Ognista pokrzywka. Zapiszę sobie przed walką z tymi lwami. Za co ja expa dostaję? Jasnej cholery. Może ktoś jest u mnie w drużynie czy coś? A ja o tym nie wiem. Co to jest? Rozkłada... Weź, dasz sobie radę, spokojnie. Okej. Rozkładająca się bestia. Cokolwiek. To jest pewnie jakaś zadaniówka. Dzięcioł cicho. One does not simply ogarnąć dzięcioł. Dobra. Powiedziałbym, że zboczyłem ze ścieżki, ale nigdy tu żadnej nie widziałem takiej konkretnej. Fajnie, leci mi nie wiadomo za co. E. Zombie napalił ognisko. Przynajmniej tutaj na pustyni widać, którędy leci bełt. <laughs> Proszę, idealnie widać, jak, jak w mordę by strzelił, to widać, jak leci bełt. Dobra, chodźcie. Dobra. Nie, nie można oskurować zombiaczka? No kurczę, no, a tak miałem, taką miałem nadzieję. Naprawdę. A, przy okazji podróży do Silden zabiłem parę potworków typu bizony jeszcze. Bo tam w ogóle wiecie, że przecież w okolicach Silden to masakryczna ilość tego występuje.
Czy to jest Ben Erai? Tak jest, to jest Ben Erai. Kolejnym punktem naszej podróży będzie Lago, potem Ben Salah, Bakaresh, Morasul i Ishtar. Ewentualnie coś zmienimy sobie z Bakareszem, nie wiem. Zapiszmy grę. <clears throat> Jak szaleć, to szaleć. Wilcze ziele. Zębate ziele. Jak ile to oni wy macie tego ziela tutaj? Ty jesteś wojownikiem. Okej. O co tutaj chodzi? Vasco.
Też podążasz za zewem złota? Nazywam się Vasco i jestem zarządcą Ben Erai.
Mhm.
Czym dokładnie zajmuje się zarządca?
Zajmuję się niewolnikami, przeliczam złoto, organizuję strażę.
Czyli wyście jeszcze ognisko napalili na, tym, na tej pustyni.
Robię wszystko, co trzeba zrobić.
Masz dla mnie jakąś pracę?
Z zachodu ciągle przychodzą pełzacze. Ostatnio bardzo się zbliżają. Za bardzo. Zjadły już kilku niewolników. Szczególnie z tymi twardymi.
Dobra.
Gdzie szukać tych bestii?
Na zachód stąd. I pamiętaj,
No dobra, na zachód stąd, czyli w tamtym kierunku musimy się udać po pełzacze. Dobra. Pierwsze zadanko w Ben Erai dzisiaj.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Bardzo naprawdę ci tak zależy na tym kaktusie, mogę ci go oddać. Akupunktura. Boże, co za... Mnie chaszcz nie zbawi. Ciebie jak zbawi, to proszę bardzo. Jak cię to uszczęśliwi, to... Why not? Dobra, przy pobliżu góry. <clears throat> Kisty, to jest północ na razie. Północ, południe, wschód. To jest wschód, ej no. Dobra. Nie, nie wnikam, ja się nie kłócę. A to? Słoneczne ziele. Też chcesz słoneczne ziele? Też się to uszczęśliwi? Może do klasera sobie włożysz? Ususzysz. Są pełza. No przepraszam, no kaktusik.
Ile tego dziadostwa jest? Czy mogę cię trafić? Nie, nie mogę, mogę, mogę jednak, nie? Teraz już nie mogę. Ty mnie możesz, ja ciebie też. Wszyscy niczym jedna wielka, szczęśliwa rodzina. Pierdziele, taka robota. Dobrze, dwieście. Pięknie. To nawet nie podchodzi pod gady. Oczywiście myszka mi jeszcze uciekła. Spoko. Dobra, pięknie. To już jest. Boże, spójrzcie, ile tego jest tutaj. Tego menelstwa. I'm so happy that that this exp. I love exping. Expen machen. Dobra. Ja to sobie potem przeliczę. Ile tego dziadostwa zabiliśmy. No naprawdę. Nadrobiliście po prostu w... tyle, ile było chrząszczy w Myrtanie, to tutaj jest tyle pełzaczy w jednym miejscu. To wszystko? Co tak mało? Jeszcze więcej. Aha. Twardy pełzacz piaskowy, właśnie widzę. Łowy na pełzacze. No, uważane, uznane za zakończone. Ben Erai zostało pocieszone moim wyczynem. I zobaczmy sobie w ogóle, co tutaj mamy. Jakąś skrzynię. Stara skrzynia. Kurczę, myślałem, że ciężka. Amulet. No dobra. Nothing special więcej tutaj. Myślę, że możemy lecieć. Tylko wypadałoby się rozejrzeć za kamieniem teleportacyjnym właśnie do Ben... Kaktus! Oczywiście kaktus! Do Ben Erai. Oś ty spida zła popezi. Ja rozumiem, że ty choń... Ten, na, na, na złoto to chętny, nie? Ale to bez przesady, dostaniesz swoją działkę.
Mm, dobra. Vasco nam zlecał, tak? Tak, pełzacze nie żyją.
Pełzacze nie żyją.
Zlikwidowałeś całe gniazdo?
Skasowałem wszystko, co biegało po okolicy.
Dobra. Oto twoja zapłata.
Okej, lecimy dalej. Miałem cięcie. No i tak, to jest zwykły kuferek. Kogo my tu możemy jeszcze spotkać? Za chwilę będziemy kończyć odcinek, ale jeszcze chwilę zobaczymy.
Witaj w Ben Erai. Pewnie nie przybywasz tu, żeby pracować.
No cóż.
Przyjacielu, to miasto to prawdziwy skarbiec. Niestety dobrze strzeżony. Jeśli chcesz rozmawiać o złocie, najpierw...
Mhm. A masz tą stówę, a co mi tam?
Porozmawiajmy.
Dobrze. Istnieją trzy sposoby zdobycia złota. Machasz kilofem, walczysz ze wszystkimi naraz, albo się podkradasz.
A co jeśli chcę walczyć ze wszystkimi naraz?
Nie należysz do słabeuszy, tak jak i ja. Znam też kilku niewolników, którzy chętnie by nam pomogli, ale lepiej się dobrze przygotuj. Rozejrzyj się trochę po okolicy, żeby nabrać rozeznania.
Mhm.
Co konkretnie rozumiesz przez podkradanie się?
Musisz być zręczny i najlepiej zaczekaj, aż wszyscy pójdą spać. Pokażę ci, jak się dostać do kufrów, ale nie za darmo.
Na...
Dobra.
A co jeśli chcę trochę pomachać kilofem?
Jeśli tak, to jesteś większym kretynem niż sądziłem. <laughs> Musiałbyś dostać się do tuneli. Ale co tam, jeśli właśnie tego chcesz? Mam tu nawet kilof. Mogę ci go sprzedać.
No, czyli doszliśmy do tego, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje.
Masz, masz, masz. Bierz to. Okej, mamy to. Zapiszmy grę i zobaczmy, kogo jeszcze możemy tutaj na, na szybko spotkać. <laughs> Sancho. Okej, Sancho. I wojownik. Także, słuchajcie, ja na razie wam dziękuję za odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Pozdrawiam, oceniajcie, komentujcie. Na razie. Hej!